Byłem więcej niż mi się wydaje, to okazało się, że to był sukces często, ponieważ niektórzy ludzie po prostu są w naszym życiu negatywni i zajmują miejsce komuś, kto mógłby przyjść, wejść do naszego życia ze swoim sercem, z dobrem i z nową energią i pomóc przezwyciężyć to, czego nie potrafiliśmy do tej pory przezwyciężyć. No i to jest jedna z tych przyczyn. Druga przyczyna napisania, wydania tej książki to jest też myśl o tym, że ci później urodzeni nie mają zielonego pojęcia, nawet zielonego pojęcia, w jakim kraju żyją. Ponieważ kraj nasz stał się dziwnym tworem międzynarodowym, w którym się zatracamy jako Polacy. Ja nie jestem nacjonalistą, ani jakimś szowinistą, ani fanatykiem, ale kocham polską kulturę i cały czas to podkreślam. Bo bez niej nie istniejemy. Ja też bym nie istniał. Ani nawet mogę przestać istnieć jako człowiek aktywny, jak ona zginie. Bo nie wiem, co bym tu robił, gdyby zaginęła u nas nasza kultura. Co bym tu robił w kraju? Chyba, nie wiem, dla paru ludzi fajnych bym tu siedział. I pomyślałem sobie, że ci później urodzeni, nie mówię młodzi, bo młodym się trzeba urodzić, jak wiecie, już jeżeli troszkę mnie znacie, to wiecie, że tak zawsze mówię. Ci później urodzeni nie wiedzą, dlaczego ci wcześniej urodzeni są tacy dziwni czasem. Znaczy według nich dziwni. Mają jakieś dziwne zasady, jakieś normy, wyznają jakąś dziwną filozofię, która w ogóle jest niemodna i nieopłacalna. Pokazując pewne sytuacje w życiu moim, i nie tylko moim, bo przyjaciół moich wszystkich też, rodziny, pokazuję też, skąd się to bierze. Skąd się bierze taka postawa życiowa. Dlaczego ci ludzie są tacy dziwni? Te mamy, babcie, ciocie, wujkowie. Czemu się nie chcą ugiąć i mają jakieś dziwne zasady, których brakuje oczywiście tym później urodzonym. Ja wiem, że teraz jest taki kryzys, chwila kryzysu straszliwego. Czuję to. To nie jest kryzys finansowy. To jest kryzys moralny, etyczny i kulturowy u nas. Wyraźnie to widać. I zauważyłem, że wielu później urodzonych, 17-letnich chłopaków, dziewczyny, 18-letnie, którzy przeżywają okres buntu, szukają czegoś, Czego mogą się złapać jak do nocy brzytwy? No bo przeciwko komu się trzeba buntować i z jaką postawą? I z jaką podstawą? W co wierzyć? Oprócz religii. W co wierzyć? W jakie zasady mieć? Jakie mieć zasady społeczne? Jak funkcjonować w takim świecie? Jak się nie ma korzeni, albo się ich nie zna. Więc o tym pomyślałem. Bo być może mój życiorys tam jest trochę podobny do niektórych życiorysów, do większości. Właściwie takie rozdziały niektóre to pokazują życie każdego kolesia, który ma podobną ilość lat. No nie mówię, że jest w moim wieku, nie? Bo w moim wieku już nie żyją ludzie. Chyba że się gdzieś ukrywają. Ale tacy moi równolatkowie to są 10 lat młodsi zawsze. Albo 20. Dlatego tą książkę zgodziłem się wydać. Ale wciąż się nie mogę do tego przyzwyczaić.
Nie możesz się przyzwyczaić do tego oka opatrzności, które patrzy z grzbietu.
Proszę?
Do tego oka opatrzności.
A ja wiem, czy oko opatrzności. Może chodzi o tego anioła stróża, co? A, o moje oko. No powiem wam, że to jest jedyna moja taka największa przyjemność z tej książki, że na grzbiecie ktoś postawi sobie w bibliotece i będę się gapił na niego. Nie wiem, czy dziewczyny nie będą się wstydziły bez szlafroku łazić po pokoju, jak to będzie napisane. A wszyscy kłamcy będą czerwoni jak buraki. Jąkały przestaną się jąkać, albo zaczną się znowu jąkać, bo zaczną mówić prawdę.
To było takie celowe, żebyś podglądał wszystko, co jest w tomach.
Tak, właśnie to oko. <laughs> Bardziej, że tamto oko na grzbiecie książki. Mają książkę, wiedzą, że jest.
To oko musi popatrzeć.
Nie, ja widzę ich, nie bój się. <laughs> Widzę was. Dokładnie. Widzę Danuśkę tam, robią jej zdjęcia. Też ciocię Małgosię tam widzę też. Braci Ksero. No te prawie rodzina, Rysiek, mój chrześniak z dziewczyną. Sandra. Zniknęła, a tam zabrać. Weź Sandrę do przodu. Tato widział, żeby ci wisiała na plecach. Sandra, wokalistka z Voice of Poland. Ma to szczęście, że już skończyła tam ściganie się i może zająć się pracą artystyczną wreszcie.
Więc to oko na grzbiecie to jest to oko, które będzie na was patrzyło w domu. Nie z okładki. Na okładce jest lewe oko. A jak wiecie, lewe jest to takie logiczne. Lewym okiem się patrzy, jak się zaczynasz zastanawiać i analizować. A prawe jest takie uczuciowe bardziej. Jakbyś patrzył tylko prawym, no to będzie... <clears throat> To się zakocham zaraz. Nie wolno mi się już zakochiwać, to szkodzi. Nawet są takie tabletki podobno. Uodparniają od szczęśliwej miłości. Jest tam to?
Nie, dużo rzeczy nie ma. Ja, słuchajcie,
Ten wiersz jest tam? O tym, że noszą... Tak, pokaż jaką książkę. On mi wywalił 15 wierszy.
nie on, tylko sam wywaliłeś.
Wydawca, bo chciał sponsorów powsadzać. Gdzie jest to? Rozmawiaj, a ja znajdę.
Chciałem wam powiedzieć, że rozmowa z Markiem jest niesamowita, tylko że później nagle okazuje się, że masy rzeczy nie ma.
Nie ma Syberii.
Byliśmy gdzieś na rozmowie i Marek oczywiście na koniec powiedział anegdotę z początku Jesus Christ Superstar. Ja słucham, mówię, dlaczego mi tego nie powiedziałeś? <laughs> Bo była po prostu wspaniała. Tego nie ma, więc niestety to jest tak, że jak kogoś nie zapytasz, to on ci tego nie odpowie, więc trzeba wyciągać. Wyciągać, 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 wyciągać. Więc bardzo wiele
Tego jest za dużo, no.
rzeczy nie ma pewnie w tej książce, pewnie takich, które znacie z wywiadów, pewnie takich, które słyszeliście w różnych miejscach, ale myślę, że jest masa rzeczy, których nie poznaliście nigdy więcej, nigdzie więcej i myślę, że mam nadzieję, że pokazałem Marka takiego, jakim mało kto go zna. Że udało mi się jakoś tak wejść z nim w taki fajny kontakt, żeby
Tak jest. O, proszę bardzo. Ale to nie jest o tabletkach. To były ulice Nowego Jorku. Nie wiem, czy nie weszło. Idziemy na spotkanie nowych przygód, ubezpieczeni od szczęśliwych miłości i niechcianego trafienia do nieba. Tak niestety jest. I też tak, ja się tak ubezpieczyłem właśnie. Nie ma tam Syberii.
Syberii nie ma na przykład, tak. Paru rzeczy nie ma, ale no tak nie, ale to ja wiem, bo to tak zawsze jest.
Taki pierwszy, lepszy przykład.
Przy poprzednich książkach też tak miałem, że nagle się okazywało, że są historie, które...
Zrobimy erratę, 400 stron erraty.
Dobrze, <laughs> pogadamy tam na zapleczu.
Mam zamiar wydać nieocenzurowaną część w zeszytach na subskrypcję z dowodem osobistym.
Żeby nie przeciekło do młodszych.
Tak, ja myślę, że to wtedy ta subskrypcja, to ci, co teraz się urodzili, to jak ta subskrypcja będzie raz na miesiąc, to ci, co się teraz urodzili, to za 18 lat to już będą spokojnie mogli kupować to, bo to będzie takie długie.
No właśnie, właśnie. No właśnie. Nie wiem, czy czytaliście taką książkę. Proszę, łapa do góry. 100 lat samotności. Gabriel Garcia Marquez. Proszę. To ci, co przeczytali, wiedzą, jaka to jest książka. I <clears throat> ta książka jest pigułką 100 lat samotności rodziny, jednej rodziny, Arkadio Buendia. Nieważne. Ważne jest to, że w książce jest napisane, że gdzieś tam do łazienki wszedł koleś i został zastrzelony przez właściciela domu. Łazienki takie, tam dachówka tylko jest nad łazienką, nie? Bo jest gorąco. Podniósł sobie dachówkę i wszedł. Okej. Potem Gabriel Garcia Marquez napisał opowiadania. Jedno z nich to było W tym mieście nie ma złodziei. I jest opisana historia. Córka tego kolesia, który zastrzelił chłopaka, była zakochana w tym chłopaku i on w niej. I spotykali się potajemnie w tej łazience. Ona się kąpała, on wchodził przez dach. I raz ich nakrył ojciec i go zabił. I w tym opowiadaniu jest opisana cała historia tego epizodu. Dlaczego to powiedziałem? Bo pomyślałem, że tak, jak moja Kasia tak powiedziała, to jest piguła, nie? To jest streszczenie w ogóle straszne. Przelatujesz 10 lat, cyk, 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 cyk. Ale każdy z tych epizodów to jest ogromna historia. Za każdym z tych epizodów kryją się różni ludzie żywi, prawdziwi, którzy... No nie mogłem już wszystkich wymienić, bo to nie ma sensu. Musiałby być drugi tom i tam w tym te nazwiska tych ludzi.
Indeks nazwisk w drugim tomie.
Tak, drugi tom to nazwiska ludzi, których spotkałem, dotyczy rozdziału pierwszego na przykład. 1600 nazwisk, imion. Naprawdę, nie żartuję. To wszystko i teraz tak. Pisząc taką książkę, rozmawiając o niej, martwiłem się o to, czy kogoś nie zranię. Niezasłużenie, bo niektórych chcę ranić. Szczególnie tych wszystkich skurczybyków, kłamców, ale nie wszystkich wymieniłem. Na razie. Ale nie wziąłem pod uwagę to, co pominąłem. I teraz moi wszyscy znajomi będą otwierali tą książkę i szukać siebie. Nie? Przyjaciele, byłe kobiety, czy byłe, dawne kobiety. Nie ma byłych kobiet.
I nie znajdą siebie tam. Będą rozczarowani. A nie da się tego zrobić, żeby o wszystkich napisać.
Miałeś wytłumaczenie. Zawsze może zwalić to na mnie.
No właśnie, on.
Znalazł takie wytłumaczenie. Może zwalić to na mnie, bo ja nie zapytałem.
Ale po co ja mam się na ciebie zwalać?
Bo ja... Łatwiej.
Nie wiem, czy tam bracia Ksero są w tej książce.
Na szczęście nie.
No dobrze. To nie miała być historia świata, tylko parę opowieści, które mają pokazać jakiś obraz. Jakiś obraz o przemijaniu. Historia o przemijaniu, o pędzeniu czasu i o zbiegu okoliczności albo faktów, które prowadzą do tego, a nie innego efektu na końcu.
Tak, to miała być historia o człowieku, który
Żeby się kurom nie kłaniał.
jest mądry, fajny <laughs> i który przeżył dużo w swoim życiu i chciał to przekazać moim piórem.
A tak w ogóle to się nie zgadzałem na żadne spotkanie z ciekawym człowiekiem, który napisał książkę, tylko miałem podpisywać autografy, ale mnie to puścili maliny, ponieważ jest to ta księgarnia, którą lubię.